Kowalski. Rico. Szeregowy. Skipper.
I pan Paweł, no.
Zaraz nastąpi kolizja.
Obstawiam, szefie, że to meteor nagrzany i pędzący.
Rzeczywiście!
Widać go gołym okiem!
Co to jest?
Najgorszy możliwy scenariusz?
Zniszczenie całego wschodniego wybrzeża.
A najlepszy scenariusz?
Ale urwał!
Będzie dobrze.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Piasek!
Nie twoja sprawa.
Więc to tak! Rób salto!
Rico?
Czekaj!
Ja ci dam.
To meteory tak potrafią? Cóż.
Można, jak najbardziej.
Uwaga, uderzy!
Czy...
To świnia.
Niemożliwe. Pytanie tylko, po co wrócił?
Niemądre pingwiny, to jest jego dom! Zaraz, chwila.
Zaraz, panie!
Zniknąłeś nam z oczu w objęciach macek kosmicznego kalmara. Powiedz, jak uciekłeś, co?
Run.
Dawaj, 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 dawaj.
Ostateczne pucowanie.
Szybciej, Moryc!
Daj no jeszcze 2 złote.
Już.
Oddawaj to.
Nareszcie! Królewski zadziec ma wreszcie ozdobę godną wypinki dnia.
Wszystko w porządku.
Pierony ogniste, siarciste.
Tylko drobna nie do... Oż ty! Nie ma się czym... Gdzie jest królewska poduszka?
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever.
Użyłbym Morrisa na twoim miejscu. Co?
Co to za futroleniec?
To król nie pamięta Clemsona? On chciał króla... Dzięki za przypomnienie, uszatku.
Ja ci dam.
Ale sam lepiej się przedstawię. Witaj.
Andrzeju.
No więc... Mimo że mnie to coś przeraża, to przynoszę ci niebywałe, ale też i zabawne wieści.
Będę grał w grę.
A co to znaczy, co?
To znaczy...
Gdzie pieniądze są za las?
Co widzicie, Kowalski?
Bagno.
A nowa soczewka z zoomem to gówno.
Oszalał futrzak. Nacieramy z pełną mocą, panowie. Pozwalam zranić naszego.
No i to mi się podoba właśnie, o to chodzi.
Chwila!
Co się stało się?
Pomóżcie Julianowi! Clemson jest... potwornie zły!
Morris!
Weź, bo ja się denerwuję.
Clemson wrócił. Ma dowód, że Julian nie może być królem.
I co, to wszystko?
Niczego nie rozumiecie. Clemson będzie chciał przejąć koronę.
Co, to wszystko?
Nie denerwuj mnie!
Faktycznie, Clemson pajacem nie jest.
Coś mi tutaj solidnie śmierdzi. Znaczy zawsze tu śmierdzi, ale tym razem to już solidnie.
Nie byłem dziś pod natryskiem.
Wejdźmy do środka może. Rico, ty i ja idziemy. Jasne. We trzech sobie pewnie poradzimy.
It was at this moment he knew he fucked up.
A gdzie jest Rico?
Pozwoliłem mu pójść zjeść kilka tych słodkich kotków.
A to...
Co? Pozwoliliście mu zeżreć miałkotki?
Zrobi sobie krzywdę! Kowalski!
Ale to było dobre!
Jego umysł zmienił się w różową piankę.
5 minutes later.
I chyt o podłogę! Dosyć tego, rozumiesz? To cuksowa misja ratunkowa i więcej żadnych miałkokotów nie będzie!
A co tutaj się wyprawia?
Rico, nie!
A, ból żołądka, zgadza się? To teraz wiecie, że nie je się tyle słodkiego za jednym...